Cześć, z tej strony Carmen i witam Was w kolejnym odcinku serii Spyro dwa Ripto's Rage. Jesteśmy w tym momencie w trzecim świecie. Zauważyłam, że jesteśmy w jakichś siedemdziesięciu pięciu procentach całej gry, więc prawdopodobnie ten świat będzie już naszym ostatnim, więc nie doczekamy się tego naszego wiosennego świata. Więc ten świat zimowy będzie naszym ostatnim. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Mamy tutaj czterysta diamentów do zebrania. Ja już zebrałam tutaj pięć, idąc wcześniej po umiejętność mocy bodzenia wykupioną u bankiera. Niestety nie udało mi się tutaj zrobić tego bezbłędnie, bez zebrania żadnego diamentu. No ale dobra, te pięć diamentów gdzieś tam po prostu po drodze po prostu się zebrało. Na pewno, na pewno ich nie ominiecie. Poza tym mamy trzy standardowe zielone kule, nie mamy talizmanu, no bo to jest nasz główny świat. No i lecimy. Zobaczymy, co, co, jak to tutaj wygląda. Pamiętajcie, mamy już wszystkie umiejętności prawdopodobnie, czyli mamy umiejętność pływania z pierwszego świata, mamy umiejętność wspinaczki z drugiego świata i umiejętność bodzenia, czyli właśnie takiego podskakiwania i zeskakiwania na dół, czyli tak właśnie możemy rozbijać takie, takie skały, bądź takie właśnie tutaj metalowe skrzynie, na które musimy tutaj upaść z góry. No i właściwie chyba w tym świecie już wszystko będziemy potrafili zrobić, więc wszystkie poziomy będziemy mogli zrobić na sto procent prawdopodobnie od razu. Nie będziemy się musieli cofać, nie będziemy musieli tutaj iść gdzieś dalej, wykupywać jakieś umiejętności i dopiero się wracać, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może się mylę, może będzie jeszcze coś ciekawego dalej. Zobaczymy. Póki co zbieramy diamenciki, bo oczywiście na razie robimy tylko poziom ten główny, ten główny świat. Pamiętajcie, wszystkie te kamienie mają w sobie diamenty, więc tutaj je musimy tą nową umiejętnością po prostu rozbijać. Dobrze. Standardowo wszystkie tutaj metalowe naczynia to, to, to rozbijamy szarżą. Te brązowe, drewniane możemy zarówno szarżą, jak i, jak i ogniem, jak wolimy. No i jak to bywa w zimowej krainie, mamy tutaj jakieś lodowe przejścia. Na tym lodzie nie potrafimy skakać, dopiero jak wejdziemy na taki śnieg, o tutaj, to możemy podskoczyć.
Na pocieszenie powiem ci, że masz ich już naprawdę dużo.
Doktorek... A, myślałam, że nie chce z nami rozmawiać.
Teraz portal może przenieść cię do świątyń w chmurach.
Okej, otwarliśmy tutaj jeden portal, ale nie, nie chcemy tutaj na razie wchodzić. Fajnie, że wiemy, że ten portal tu jest, ale póki co wracamy sobie do góry, zobaczymy, gdzie się te wszystkie diamenty i te kule pochowały. Pewnie są jakieś ukryte skrytki, więc musimy się tutaj mocno rozglądać. W drugim świecie była taka skrytka, ja chyba tam biegałam przez dobre pięć minut. O, tutaj mamy pierwszą kulę, patrzcie, była w tej wielkiej tutaj skale.
Czyli mamy pierwszą z trzech. To właśnie było takie ukryte miejsce. O, tutaj na dole są jakieś gwiazdki. Ciekawa jestem, z jakiego powodu one, <laughs> o, z jakiego powodu one są tam na dole. Hmm, chciałabym tam wskoczyć, ale w sumie... A, jest tam coś, patrzcie. Wskakujemy tam. Pewnie są też jakieś schody, ale ja sobie tutaj zrobiłam hardcora i wskoczyłam od razu. Na razie nie cofamy się do góry. Idziemy sobie tutaj. Dokładnie tutaj były schodki. Łatwiejsza trasa, bardziej bezpieczna, więc możecie zejść sobie tymi schodami. Zaraz pokażę, skąd one prowadziły. O, tutaj one były. Ale z tego, co widziałam, to tam była jeszcze jakaś rzeczka, więc sobie tam tą rzeczką może popłyniemy, może tam coś jest. Nie bez powodu ona tu jest przecież. No właśnie. Bankier, standardowo.
Ostatnia przygoda na szlaku Spyro? To dosłownie groszowa sprawa.
dwieście klejnotów.
Mądry wybór. Założę się, że tak zwinny smok jak ty w mig odzyska majątek.
Oj tam, już mamy bardzo dużo klejnotów, więc, więc spoko. Tutaj, jak bankier również wspominał, to już jest ostatni szlak. Już więcej nie będzie. A w ogóle sprawdźmy tak z ciekawości, czy jest tutaj jakiś punkt umiejętności. E, nie. A w ogóle w tym trzecim świecie, popatrzcie, bo Arena Hapsa to był ostatni poziom z drugiego świata. E, wąwozowy szlak, e, tylko tutaj jest jeden punkt umiejętności, standardowo poniżej minuta dziesięć, pewnie tego nie zrobimy. No i Arena Ripta doskonale, czyli tak jak na wszystkich pozostałych tutaj, e, zarówno w Hapsie, jak i Gniocie, jak się tam po prostu nie daliśmy skuć, to, to wtedy ten punkt umiejętności nam się pojawiał. Dobrze, mi się wydaje, o tutaj jeszcze widzę jedną taką skałę. Już ją rozbijamy i tutaj właśnie jeszcze metalową skrzynkę. Idziemy dalej. Kurczę, mało tych skrzyń na razie i diamentów w środku. Nie idziemy do góry. Pozbierajmy sobie wszystko z dołu, później wejdziemy na ten mur tutaj. Boję się, że coś pominęliśmy, no ale najwyżej będziemy się wspomagali standardowo naszym Sparksem. E, dobra, tutaj jeszcze dwa diamenty z tej strony. Tu jest znowu jakaś jaskinia, ale jeszcze chcę zebrać te dwa wazony. I chyba z tej strony mamy wszystko. Pamiętajmy, że tam są gwiazdki do góry, tu są jeszcze schody też do góry. Najpierw wejdźmy tutaj.
Widzę, że poznałeś wartość kul, Spyro. Masz ich tak imponująco dużo, że nawet ten delikatny portal powinien zadziałać.
Okej. Nam kolejny portal się otworzył z kolejnym poziomem, e, więc tutaj wrócimy sobie na pewno, ale za chwilkę.
Może wejdźmy na razie po tych schodach. One pewnie prowadzą do bossa, są takie potężne, więc tam pewnie czeka na nas Ripto w ostatnim poziomie. Tak, dokładnie. No, tak jak myślałam, to nam się otwarły wrota do, do naszego bossa. Nie chcemy tu jeszcze wskakiwać, ale ja to tylko tutaj... Nie! No dobrze, wróciliśmy z bitwy z Riptem. Przypadkowo nas przeniosło. Chciałam tylko zebrać trochę diamentów i troszkę za daleko tutaj podbiegłam, więc okazuje się, że ta arena już jest otwarta, więc jeżeli chcecie zawalczyć z Ripto, no to jeżeli jesteście gotowi, no to wbiegajcie tam. Nie było to proste, ale, ale jak najbardziej wykonalne. Dobrze, ale tymczasem wracajmy już tutaj do tego tutaj pięknego poziomu. Teraz już na spokojnie sobie tutaj pobiegamy. O, tutaj jest kula, popatrzcie, druga. O. Dobra, mamy drugą kulę. Zbieramy dalej diamenty. Mamy już czterysta na czterysta. To teraz szukamy tylko trzeciej kuli. Hmm. Tu jest jakiś taki schodek. Dziwne, bo mamy już wszystkie diamenty, więc pewnie tutaj gdzieś, gdzieś będzie pewnie kolejna kula. Jakieś takie tajemne przejście. Może tu wskoczyć? Na razie dobiegnijmy sobie tu do końca. Może spróbujmy tu? Okej, jakieś jeziorko. Hmm. Tu jakaś podwodna ścieżka. Podejrzewam, że tutaj będzie ukryta właśnie jakaś kula pewnie. O, super. No i w ten sposób pewnie kończymy ten odcinek. Zobaczmy, czy nam się wyświetli, że mamy, tak, mamy zebraną wszystkie kule i poziom ukończony w stu procentach. Jeszcze raz sprawdźmy, ale punktu umiejętności tutaj nie było, więc poziom jest ukończony. E, patrzcie, tutaj jest ten wodospad, który był w tej takiej jaskini na dole, jak się zeskoczyło, tylko no trzeba tam wskoczyć z tego murku najwidoczniej, tutaj do góry nie wskoczymy. No dobrze, w tym momencie mamy wszystko w tym poziomie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Będziemy eksplorowali już kolejno te wszystkie piękne poziomy z tego świata.